Na początek oczywiście temat granicy na ustach świata. W Warszawie w trybie pilnym wizyta przewodniczącego Rady Europejskiej. W Waszyngtonie rozmowy na ten temat Urszuli von der Leyen i prezydenta Joe Bidena. I takie zdanie: to nie jest kwestia dwustronna Polski, Litwy i Łotwy oraz Białorusi, to jest wyzwanie dla całej Unii Europejskiej. I na ten temat także w Parlamencie Europejskim była debata i był apel Donalda Tuska o potrzebie trudnych decyzji. Ponad 18,5 tysiąca nowych zakażonych, zmarło 269 osób. Według Ministerstwa Zdrowia za 10 dni możemy już mówić o 40 tysiącach zakażonych dziennie. Nowych restrykcji nie ma, a szczyt pandemii ma przypaść na przełom listopada i grudnia. Szpitale i oddziały covidowe zapełnione. Spróbujmy chociaż na jeden weekend pokazać, że to państwo działa i nie przymyka oczu. To kolejna już odsłona afery mailowej. Chodzi o restrykcje i o przestrzeganie restrykcji, a także chodzi o kalkulacje polityczne. I jeszcze Warszawa, która przygotowuje się do Marszu Narodowców. Marszu, który zyskał status uroczystości państwowych. Usuwane są kosze, rowery, materiały budowlane. Policja liczy na spokój. A dzisiaj spotkanie Ursuli von der Leyen z Joe Bidenem w Białym Domu i ważne deklaracje w sprawie kryzysu na granicy polsko-białoruskiej. Szefowa Komisji Europejskiej zapowiada szeroko skrojone sankcje wobec reżimu Łukaszenki i wsparcie dla demokratycznych państw regionu, w tym także oczywiście dla Polski. To, co się dzieje, jest wyzwaniem dla całej wspólnoty, mówi. A głos w sprawie kryzysu na granicy zabiera kwatera główna NATO i zapewnia o pełnej solidarności z Polską. Szef Rady Europejskiej dziś zapewniał w Warszawie, że Unia gotowa jest do bardziej zdecydowanej reakcji na działania Łukaszenki. Pytanie, dlaczego wczoraj w Sejmie polski premier większy dystans do Unii przejawiał, a pomocy Frontexu nie chciał? Jakub Sobieniowski. A w Parlamencie Europejskim dziś debata właśnie na temat sytuacji na granicy unijno-białoruskiej ze szczególnym uwzględnieniem granicy w Polsce.